Witam. Yy, witam Was bardzo serdecznie. Na samym początku pragnę Wam wszystkim podziękować za słowa yy, poparcia, za całe wsparcie, jakie okazujecie, tak yy, mojej Monice, jak i mnie. Yy, I chciałem Wam przekazać jedną rzecz i podkreślić jeszcze raz jedną rzecz, ludzie. Ja nie usuwam profilu. Czy ja usunąłem profil? Nie usunąłem profilu, zauważcie. Ja nie usunąłem profilu, nie usunąłem Zagrajmy. Ja po prostu zawiesiłem na krótki czas działalność swojego profilu. Tyle. A dlaczego to zrobiłem? Znaczy na profilu VVitchavena oczywiście. Dlaczego to zrobiłem? Zrobiłem to, jak sami wiecie, ponieważ postawiłem wam bardzo prosty warunek. Albo pewno konto zostanie usunięte, a mianowicie chodzi mi o konto LCSintrax, albo po prostu ja nie wracam do Zagrajmy i tyle, ludzie. I dopóki on będzie, i dopóki jego konto będzie aktywne, to ja nie wrócę z prostej przyczyny. Człowiek ten, <clears throat> jakby wam to powiedzieć, człowiek ten ma pewien sposób, co było widać w przypadku Niezapominajki. Zresztą sami widzicie, on potrafi powiedzieć, że dawaj dowody, że ja ciebie, że ja ciebie atakuję, że ktoś tutaj ciebie atakuje, daj dowody. Po co ja mam dawać jakiemuś członowi, który mnie atakuje, dowody? Ja nie będę tobie, człowieku, panie LCSintrax, nie będę ci dawał żadnych dowodów, bo ja nie mam takiej potrzeby dawać dowody. Przepraszam bardzo, atakujesz kogoś, to tak jakbyś podszedł do kogoś na ulicy, zaczął go napierdalać nożem, a później mówisz, daj dowody, że cię atakuję. O. To ty powinieneś mieć dowód na to, że ja cię atakuję. Wiesz, jakby tak prawo działało, no to dochodziłoby do bardzo wielu sytuacji, w których po prostu linczowałoby się takich ludzi, no. Bo nikt by nie, nie ufał takiemu prawu, prawda? No bo jak można ufać prawu, które chroni bandytę? No, no niestety, no w Polsce tak się czasami zdarza, że prawo chroni bandytę, ale mnie to akurat nie interesuje. No dla mnie to ty jesteś takim bandytą, zaatakowałeś e, Monikę, zaatakowałeś mnie, a nie zaatakowałeś oczywiście osobiście. Użyłeś do tego swoich koleżków, pana Ośmiorniczkę, Oktopusa, który wszedł na profil i zaczął atakować moją żonę. I co z tego wyszło? Wyszło to z tego, że naturalną, naturalną rzeczą, naturalną reakcją ludzi jest to, że mówią takiemu gościowi spadaj, prawda? I co się w tym momencie dzieje? Wtedy pan LCSintrax przychodzi i mówi, co, boicie się krytyki? Pamiętaj, człowieku, o jednej rzeczy. Ja to powtarzałem w poprzednim odcinku i mówię to i teraz. Krytyka to nie jest atakowanie kogoś. Poza tym ja nie wiem, czemu ty się tak bawisz w tak zwaną krytykę. Ja nie wiem, czy Bungo dwadzieścia jeden kiedykolwiek bawił się w taką krytykę? Czy Niezapominajka sześć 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 bawiła się w taką krytykę? A przecież też ich kiedyś atakowałeś. Co, nie było tak? Zaczniesz zaprzeczać czemuś, o czym wszyscy wiedzą?
A nie zapominajka sześć sześć sześć. Przecież niedawno była akcja, prawda? Jak żeście ją atakowali. I co? Wyprzesz się teraz? Przecież wszyscy o tym wiedzą, o tym było głośno. I co, będziesz się teraz tego wypierał? Wy możesz się wypierać, proszę bardzo, ale to i tak człowieku nie zmieni tego, że to ty, używając swoich, żeby ich nie nazywać już brzydko, jak cię tak to boli, kolegów, używasz ich, najpierw ich wypuszczasz, a jak ktoś im dopierdoli, bo się im należy, bo po co wchodzą na czyjś profil i atakują daną osobę, co, co ty nazywasz, yy, jak to odpowiedziałeś, krytyką. Ty, człowieku, nie masz pojęcia, czym jest krytyka. Nie można wchodzić na czyjś profil i atakować czyjejś osoby. A ty, człowieku, zaatakowałeś o jedną osobę za dużo. Bungo mógł sobie pozwolić na to, żeby był atakowany i olał cię. Niezapominajka sobie pozwoliła, olała cię. Nie wiem, jak to u niej teraz jest, ale ja na to nie pozwolę. I nie chodzi o to, że ty czy twoi koleżcy zaczęliście atakować. Gdybyście zaczęli atakować mnie, to ja bym to miał w dupie. Po prostu poblokowałbym was, pousuwał wasze komentarze i tyle. No tak się robi z trollami. Usuwa się ich komentarze, żeby nikt ich nie widział, żeby ludzie im nie odpisywali, żeby się nie frustrowali ich komentarzami. Blokuje się takiego szmaciarza i tyle. I to samo bym zrobił z wami. Przecież sami przyznaliście się do tego, że jesteście trollami, prawda? Natomiast, e, natomiast wy uderzyliście w, w osobę mi bardzo bliską i dlatego nie widzę innej możliwości, jak to, co robię teraz. A to, co robię teraz, to nie jest, jak co niektórzy mówią, chowanie głowy w piasek czy uciekanie. Ja nie uciekam, bo ja nie skasowałem konta. Ja nie zrezygnowałem ze swojej działalności. Ja ją tylko na chwilkę zawiesiłem, a zawiesiłem ją dlatego, ponieważ oczekuję na zablokowanie twojego konta. Ja chcę, moim warunkiem jest to i powtarzam to po raz kolejny, ja jestem tutaj cały czas na YouTubie. Jestem na swoim profilu, jestem na swoim innym profilu, na którym też sobie będę robił zagrajmy. Tylko tak jak ja mówię, ja oczekuję jednej rzeczy. Twoje konto LCSintrax ma zostać zablokowane, ma zostać usunięte, nie obchodzi mnie. Człowieku, nie, nie musiałeś tego robić, nie musiałeś atakować mojej żony, nie musiałeś atakować mnie. A zrobiłeś to. Najpierw zaczynając swoimi koleżkami, a później sam się dołączyłeś do tego. Bo to są, człowieku, twoje sposoby i nie, i nie oszukujmy się. Ja wiem, że ty będziesz teraz temu zaprzeczał, ale ja to mam osobiście koleś w dupie, bo ja nie zamierzam w to z tobą wchodzić już w jakiekolwiek dyskusje. Ja to mówię po raz kolejny. Ja się nie chowam, ja tylko oczekuję, żeby twój profil został usunięty. Wtedy ja wznowię swoją działalność. A dopóki twój profil będzie aktywny, dopóki będziesz robił dalej to, co robisz, to nie ma takiej możliwości. Po prostu zacząłeś, człowieku, wojnę, a ze mną jak ktoś zaczyna wojnę, to ginie. Rozumiesz, co to znaczy? U mnie nie ma czegoś takiego, że kurwa, że odpuszczę komuś, wybaczę i powiem okej. Nie.
Oczywiście, gdybyś mnie zaatakował, okej, dobra, pff, machnąłbym na to ręką. Ale zaatakowałeś bliską mi osobę. Wraz ze swoją, ze swoimi wielkimi przyjaciółmi, których tam masz. I jeszcze jedna kolejna rzecz, a mianowicie coś do widzów pana LCSintraxa. Ja, mówiąc przydupasy pana LCSintraxa, nie mam na myśli widzów LCSintraxa, tylko mam na myśli kilka osób, których wypuszcza jak psy i którzy atakują, gryzą innych, a jak ktoś ich kurwa kopnie w pysk, to od razu pan LCSintrax przychodzi i mówi: boicie się krytyki? Bo to jest, człowieku, twój sposób i każdy o tym wie. Przekonał się o tym Bungo, przekonała się o tym Niezapominajka. Ale uderzyłeś w jedną osobę za dużo. I dlatego ja zamierzam wznowić robienie Zagrajmy, ale dopiero wtedy, kiedy zobaczę, że twoje konto zostanie zablokowane albo usunięte. Dopóki twoje konto będzie aktywne, ja nie kontynuuję żadnego Zagrajmy. No i to mówię ludziom. Ja jestem tu cały czas, ja będę na swoim drugim profilu. Będę sobie tam siedział, będę sobie tam coś robił. Do spamerów od razu zaznaczam, że jak zaczniecie pisać jakieś chamskie teksty, to idzie blokada i usunięcie komentarza. Bo nie będę z wami dyskutował, bo mi nie chodzi yy, o wszystkich <laughs> troli, mi chodzi o jednego, pana LCSintraxa. Pan LCSintrax powinien mieć świadomość tego, że mu nie odpuszczę, po prostu. Zacząłeś, człowieku, uderzyłeś w jedną osobę za dużo i teraz za to zapłacisz. Zapłacisz własnym profilem, na który tyle pracowałeś. I popa, pomyśl, człowieku. Popatrzcie, nikt inny nikogo nie krytykuje. Czy Gimper wchodzi na czyjeś profile i kogoś krytykuje? Czy Niezapominajka to robi? Czy Panczak to robiła? Czy ja to robiłem? My wszyscy siedzimy, czy Diodos Diablo to robił, czy Pilarzyk to robił, mister Jack to robił, a Człowiek z Wyżyn to robił, a Mano Game to robił, Kimiko to robiła. Nikt tego nie robi, nikt nie wchodzi na czyjeś profile, bo każdy ma swój profil, ma swoich widzów i robi swoje, bo robię Zagrajmy, a nie wchodzę na czyjś profil i nie przypierdalam się do ludzi. A ty, człowieku, wiesz, co mówili twoi koleżcy, wiesz sam, co ty mówiłeś. Ja nie będę z tobą dyskutował, ja nie potrzebuję na nic dowodów, ja ci nic nie będę udowadniał. Uderzyłeś we mnie i ja po prostu zamierzam zniszczyć twój profil. Taki sobie przyjąłem cel, ponieważ ty pierwszy we mnie uderzyłeś i nie obchodzi mnie to, człowieku, co ty masz do powiedzenia teraz. Jeżeli kogoś atakujesz, to licz się z tym, że zostaniesz zniszczony. Czyli tak jak powiedziałem, nikt inny nie robi tak jak ty. Wszyscy trzymają się swoich profili i siedzą na swoich profilach. Tylko ty włazisz, najpierw puszczasz do przodu swoich koleżków, oni robią burdel, a wtedy ty przychodzisz i się włączasz, wielki, dobry pan LCSintrax broni swoich przyjaciół.
Robisz to za każdym razem. Robiłeś to z Bungiem, robiłeś to z Niezapominajką. Próbowałeś zrobić to samo z Panczak osiemdziesiąt cztery, ale tu ci nie wyszło, człowieku. Bo nie wziąłeś pod uwagę tego, że trafiłeś chamie na VVitchavena. I zapłacisz teraz za to. Z własnym kontem za to zapłacisz. I tak jak powiedziałem, ludzie, teraz mówię to do swoich widzów. Wrócę, będę kontynuował Zagrajmy, jak konto LCSintrax zostanie usunięte. A podjąłem taką decyzję, ponieważ człowiek ten jako pierwszy zaczął atakować moją żonę i atakował mnie. Jeżeli ktoś w to nie wierzy, to jego sprawa, mam to w dupie. Ja mam swój cel i zamierzam spełnić ten cel. Tak więc dziękuję wam za uwagę. Dziękuję za uwagę swoim widzom, dziękuję za uwagę widzom LCSintraxa. Mam nadzieję, że weźmiecie sobie to do serca. I pamiętajcie, ja mówiąc przydupasy nie mam na myśli was jako widzów LCSintraxa, tylko mam na myśli parę osób, którymi on się posługuje do atakowania innych ludzi. I tyle, proszę. <clears throat> Zrobicie z tym, co chcecie. Tak więc dziękuję wam za uwagę. Bywajcie.